Moi drodzy uczniowie, dziś przybliżę Wam temat słowotwórstwa, czyli działu języka polskiego zajmującego się budową nowych wyrazów. Przyznaję, że nie jest to mój ulubiony temat, ale spróbuję omówić go tak, by stał się jednym z łatwiejszych dla Was. Przygotujcie się jednak na sporo nowych nazw, dość trudnych do zapamiętania, ale ważnych. Zaczynamy. Na początek musimy zauważyć, że w języku polskim mamy wyrazy niepodzielne słowotwórczo, czyli takie, które nie powstały od innych wyrazów, oraz takie, które od nich powstały. Jedne i drugie mogą być wyrazami podstawowymi dla kolejnych wyrazów, czyli mogą powstawać od nich wyrazy pochodne. Zobaczcie, jak to wygląda. Wyrazem niepodzielnym słowotwórczo jest wyraz dom, który jest wyrazem podstawowym dla wyrazu pochodnego domek. Jednocześnie wyraz domek może stać się wyrazem podstawowym dla kolejnego wyrazu domeczek. To znaczy, że wyraz domeczek nie powstał bezpośrednio od wyrazu dom. Jak w ogóle tworzymy te wyrazy? W pokazanym przykładzie dwukrotnie użyłam formantu ek, który pozwala nam zdrabniać wyrazy. Formantu, czyli takiej końcówki, takiej cząstki, która przykleja się do wyrazu i pozwala stworzyć coś nowego. W języku polskim nie ma czegoś takiego jak formant eczek, co oznacza, że nasz domeczek po prostu nie mógł powstać bezpośrednio od wyrazu dom. Każdy formant, czyli każdy ten element doklejany, odpowiada za coś innego, pozwala tworzyć wyrazy z innej grupy znaczeniowej. Zobaczcie, co potrafi formant arnia. Mamy kawa, kawiarnia, kwiat, kwiaciarnia, stolarz, stolarnia, rupieć, rupieciarnia, lód, lodziarnia. Jak małe dziecko nazwie miejsce z klockami? Pewnie klockarnia. Ze słodyczami słodyczarnia. Z ludźmi ludziarnia. I choć te wyrazy nie istnieją, bez problemu rozumiemy ich znaczenie. A to wszystko dzięki słowotwórstwu. Przypominam, że określony formant ma określoną moc. Formant arnia potrafi tworzyć nam miejsca. Jak to działa? Nasz wyraz podstawowy możemy rozbudowywać, dodając mu odpowiednie formanty, czyli te wspomniane dodatkowe puzelki. Możemy dodać je przed wyrazem i wtedy mówimy o przedrostkach, albo po wyrazie i mamy wtedy do czynienia z przyrostkami. O dwóch innych typach formantów wspomnę na końcu nagrania, no by teraz nie wprowadzać Wam chaosu. Przyjrzymy się teraz przykładowi na planszy. W nim dodałam jednocześnie przyrostek i przedrostek, to te różowe elementy. Na puzelku z wyrazem podstawowym widzicie z pewnością, że nie cały wyraz wszedł w skład nowo powstałego wyrazu przeczytanie. Wzięłam tu pod uwagę jedynie cząstkę czyt i zaraz wyjaśnię dlaczego. Do tego będzie nam potrzebna powtórka na temat tematów i końcówek wyrazów. Ale na razie przyjrzyjmy się tej planszy. Mamy wyraz podstawowy czytać, Z niego wyciągamy bazę dla naszego nowego wyrazu, czyli tak zwaną podstawę słowotwórczą, czyli taki fundament czyt, i dodajemy dwa formanty. Przedrostek prze, bo dokleił się nam przed wyrazem, i przyrostek anie, który przyrósł do wyrazu. Przyrostek anie jest też bardzo uniwersalny, pozwala nam tworzyć nazwy czynności. Bieganie, pisanie, śmianie się i tak dalej. Gdy naszą podstawę słowotwórczą połączymy z formantem, powstaje nam wyraz pochodny, bo pochodzi od wyrazu podstawowego. A teraz czas na ekspresową powtórkę na temat tego, czym jest temat i końcówka wyrazu. Uwierzcie, że choć często nie kojarzy się to dobrze, jest to całkiem proste. Ja rozpisałam to szczegółowo, ale Wy musicie zapamiętać trzy zasady. Jeśli mowa o rzeczowniku zakończonym spółgłoską, cały wyraz stanowi temat, co widać w odmianie wyrazu komputer. Zobaczcie, pogrubiłam temat. Na pewno zauważacie, że gdzieniegdzie ten temat brzmi komputer, czasem komputerz, ale o tej zamianie za chwilę. Jeśli rzeczownik jest zakończony samogłoską, odcinamy ją i ta część bez niej stanowi nasz temat. Tak jak w wyrazie kobieta. Tutaj też dochodzi do zamiany ty na ci, ale o tym nam tutaj nasza boczna chmurka przypomina. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Czyli gdy wyraz kończy się samogłoską, odcinamy ją i mamy nasz temat wyrazu. Jeśli mówimy o czasownikach, tak jak było w przypadku czytać, czyli tego puzelka z poprzedniej planszy, odcinamy zakończenie ci i poprzedzającą je samogłoskę. Oznacza to, że tematem jest cząstka czyt i to ona jako temat staje się naszą podstawą słowotwórczą, czyli tym wspomnianym fundamentem, bazą do stworzenia wyrazu pochodnego. Czyli ta powtórka o temacie końcówki pojawiła się tutaj dlatego, że to właśnie temat wyrazu staje się podstawą słowotwórczą do utworzenia wyrazu pochodnego. Zobaczcie, tutaj na dole planszy pojawiły się przykłady wyrazów pochodnych utworzonych od wyrazów tutaj wspomnianych i na taki granatowy kolor zaznaczyłam Wam podstawy słowotwórcze, czyli tematy naszych wyrazów, które pozwoliły stworzyć nowe wyrazy przez dodanie przyrostków, a także w jednym przykładzie w wyrazie odczyt przedrostka utworzony został wyraz odczyt. Mam nadzieję, że na tym etapie jest wszystko jasne i przechodzimy dalej, ale zanim to zrobimy, popatrzmy jeszcze na jeden przykład. Mamy wyraz koparka, który pochodzi od wyrazu kopać. Innymi słowy, wyrazem podstawowym jest czasownik kopać. Jak powstał wyraz koparka? Od czasownika kopać odcięliśmy ać, zgodnie z zasadą, którą przed chwilą Wam przedstawiłam, i dodaliśmy przyrostek arka, który pozwala nam tworzyć nazwy narzędzi.
I choć litera A się nam powtarza, to jest ona częścią formantu, nie podstawy słowotwórczej. Dlatego ta powtórka sprzed chwili była dość ważna, bo o to często Was nauczyciele pytają. Za każdym razem radzę Wam zatrzymać na chwilę slajd, prezentację i przyjrzeć się temu, co na niej pokazuję. To naprawdę nie jest takie trudne. Na dole pokazałam Wam też serię wyrazów, które powstały dzięki temu samemu przyrostkowi, czyli formantowi arka. Mamy wiercić wiertarka, wkręcać wkrętarka, kosić kosiarka, ale jest tych wyrazów oczywiście dużo więcej. Musimy pamiętać o tym, że w języku polskim dochodzi często do tak zwanych oboczności, czyli najprościej mówiąc podmiany liter. Te najważniejsze wypisałam Wam już poprzednio, pojawiają się tutaj ponownie. Zwracałam Waszą uwagę na to, że w obrębie tematu dochodzi nam do takich oboczności. No i mamy tutaj, że ty potrafili wymienić na ci, k na c, r na r z i tak dalej. Tych oboczności jest więcej, ale się nimi w ogóle nie przejmujemy. Czemu to ważne, by o nich pamiętać? Zobaczcie. Zbadajmy wyraz stolik. Z pewnością wyrazem podstawowym dla niego jest wyraz stół. Sprawdzamy część wspólną wyrazu podstawowego i pochodnego i coś się nam nie zgadza, bo niby podobne, ale jednak różne. Zachodzi tu oboczność, czyli wymiana głoski U na O. W naszym języku to bardzo częste. Dlatego gdyby waszym zadaniem było wskazanie w wyrazie stolik podstawy słowotwórczej, czyli tej wspólnej cząstki między wyrazem podstawowym a pochodnym, będzie to całe stol, nie sama cząstka st. Czyli ta oboczność nie wpływa nam na wskazanie podstawy słowotwórczej. Czyli mamy wyraz stół, wyraz podstawowy, stol, podstawa słowotwórcza dla wyrazu stolik, no i jeszcze stolik, czyli wyraz pochodny. Teraz troszkę zmienimy temat, chociaż wciąż będziemy w obrębie słowotwórstwa, bo warto zastanowić się nad tym, skąd właściwie mamy wiedzieć, który z pary wyrazów jest wyrazem podstawowym, a który pochodnym. Tutaj potrzebna jest nam tak zwana, uwaga, kolejna mądra nazwa, parafraza słowotwórcza, czyli taka definicja wyrazu z użyciem wyrazu podstawowego. Nie jest to definicja słownikowa. Przykładowo, tworząc parafrazę wyrazu malarka, nie opisujemy, że to kobieta, która maluje, albo artystka posługująca się pędzlem, wyjaśniamy, że to kobieta malarz. Tym samym wskazujemy wyraz podstawowy. Formant K w języku polskim służy właśnie do tworzenia żeńskich nazw zawodów. Czyli w wyrazie pisarka parafraza brzmi kobieta pisarz, lekarka kobieta lekarz, nauczycielka kobieta nauczyciel i widzimy, że formant nie jest jednorazowy i zawsze służy do tego samego. Spójrzmy na kolejne przykłady. Mamy zamalować, czyli skończyć malować. Formant za, przedrostek, bardzo często pozwala nam dokonać czynności, zakończyć ją.
Mamy piesek, czyli mały pies. Formant ek pozwala nam zdrobnić. Czytanie, czynność polegająca na tym, że ktoś czyta i mamy dodany formant anie oraz wylęgarnia z użyciem znanego Wam już formantu arnia. Wszystkie pokazane wyrazy zostały utworzone za pomocą przyrostków. Jeden zamalować za pomocą przedrostka. Czas na trzeci typ formantu, formant zerowy. Jest rzadszy i polega na odcięciu części wyrazu podstawowego. Spójrzcie. Para wyrazów schron i schronić. Tworzę parafrazę słowotwórczą dla wyrazu schron. Jest to miejsce, w którym można się schronić. Jak widać, wyraz pochodny powstaje poprzez odcięcie końcówki. Podobnie w kolejnych przykładach. Mamy czołg, czyli narzędzie służące do czołgania, bieg, czynność polegająca na bieganiu, susz, coś, co powstaje w wyniku suszenia. Odcinamy końcówki i powstają nam wyrazy, czyli wyrazy pochodne są krótsze od wyrazów podstawowych. Innym rodzajem formantu jest wrostek, czyli formant, który wrasta pomiędzy dwie podstawy słowotwórcze. Mamy z nim do czynienia wtedy, gdy nowy wyraz powstaje wskutek połączenia dwóch odrębnych wyrazów. Zobaczcie. Mamy wyrazy wodę i ciągnąć i powstaje nam wodociąg. Mamy listy i nosić, powstaje listonosz. Mamy duszenie i grosz i powstaje nam dusigrosz. Wrostkami mogą być trzy samogłoski o, i, y. I tak to wygląda. Nasz wrostek wkleja się pomiędzy dwie podstawy słowotwórcze, tak jak widać to na wyrazie starodawny. Wiele razy dziś mówiłam Wam, że do tworzenia nowych wyrazów używamy formantów. Ważne, by pamiętać, że formanty nie są jednorazowe. Dzięki nim tworzymy wyrazy o określonym znaczeniu. Mogą to być zdrobnienia, nazwy żeńskie czy nazwy cech. Ten podział nazywa się zgrabnie kategoriami słowotwórczymi, co oznacza tak naprawdę pogrupowanie wyrazów z uwzględnieniem ich budowy, ale też, uwaga, znaczenia, czyli sensu. W każdej z tych kategorii mamy do dyspozycji kilka formantów. Ja wypisałam tutaj na planszy te najczęściej wykorzystywane. Przyjrzyjmy się im. Mamy tutaj zdrobnienia, ek, czyli tak jak piesek, ale są też inne. Mamy zgrubienia, nazwy miejsc, nazwy mieszkańców, na przykład gdańszczanin, ale też Polak. Nazwy żeńskie od odpowiednich męskich, czyli właśnie ta lekarka, pisarka, szef i szefowa. Nazwy narzędzi, nazwy wykonawców czynności, nazwy czynności, nazwy nosicieli cech i nazwy cech. Czasem małe dzieci źle dobierają formant i powstają takie twory jak wózkarnia zamiast wózkowni, czy fińczyk zamiast fina. To jest zrozumiałe, ponieważ korzystają z pewnego schematu, ale jeszcze nie zawsze biorą sobie tutaj za wzór dobry model. Teraz pokażę Wam tutaj kilka przykładów wyrazów z wykorzystaniem wskazanych formantów i myślę sobie, że w ramach ćwiczenia możecie spróbować do każdego mojego przykładu wymyślić inny z tej samej kategorii. Zobaczycie, że to nie takie trudne. Mamy zdrobnienia ogródek, mączka, stolik, piwko, zgrubienia babsko, chłopisko, zamczysko, Nazwy miejsc: myjnia, kwiaciarnia, pralnia, siłownia. Tutaj wykorzystuję wszystkie te formanty po kolei, które są w nawiasie wskazane. Nazwy mieszkańców: Polak, Amerykanin, Chińczyk, Ukrainiec. Nazwy żeńskie: lekarka, tygrysica i szefowa. Nazwy narzędzi: odkurzacz, trzepaczka, rozpuszczalnik. Dalej spawacz, malarz, pływak, mówca. Nazwy czynności, czyli te nasze anie, enie, spanie, myślenie. Nazwy nosicieli cech: starzec, wesołek, grubas i nazwy cech: mądrość, ślepota. O tym, jak to się ma do egzaminu, pokażę w oddzielnym nagraniu. Osobno pojawi się też film o zrostach, złożeniach i zestawieniach. Zasubskrybujcie kanał, by Wam te nagrania nie umknęły. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.